Kapsel. Jesień. Wreszcie mamy jesień. Czas dziergać dynki. Zazwyczaj robię takie małe dynki. To jest największa, jaką kiedykolwiek zrobiłam. Nie lubię robić dużych projektów, bo nigdy ich nie kończę. <laughs> Zazwyczaj leżą, czekają na lepsze czasy, włóczka się plącze. Dlatego trzymam się małych projektów, które wiem, że uda mi się ukończyć. Tak było zazwyczaj. Ale teraz mam sentro. Ciekawa jestem, czy uda mi się szybko zrobić dużą dynię jako poduszkę lub dekorację. Do wykonania dynki używam takiej oto włóczki. Żeby wykonać dynię z dzianiny, potrzebny jest prostokąt o mniej więcej takich proporcjach. Dlatego muszę zmierzyć, jak długi ma być tunel, z którego będzie wykonana moja dynka. Jeśli nie wiecie, czym jest sentro, to jest to bardzo prosta maszyna dziewiarska, która chyba na początku w swoim zamyśle miała być zabawką dla dzieci, ale stała się bardzo popularna na różnego rodzaju social mediach, dzięki temu, że można na niej szybko i bardzo łatwo wykonywać różne rzeczy, od czapek, przez szaliki, po ubrania, a nawet widziałam, jak niektórzy robią na niej urocze koce.
Wykonanie takiej tuby 40 na 80 cm razem z przerwami na wpuszczanie i wypuszczanie kapselka zajęło mi zaledwie około 10 minut. Akceptujesz? Może być? Może być takie wypełnienie? Do wykończenia dynki używam sznurka jutowego, który jest dużo mocniejszy niż włóczka, dzięki czemu mogę go mocno naciągnąć i stworzyć taki kształt dynki, jaki chcę. Wiecie co? Generalnie nie byłoby źle zrobić trzonek liście. Byłaby całkiem spoko dynia. Większa od tej, którą sama wydziergałam. Gdyby nie to, że jest strasznie przezroczysta. Ale mogę zrobić podwójną dynię. Wydziergać dwa razy dłuższy tunel niż potrzebuję, złożyć na pół. Zobaczymy, czy będzie trochę mniej siatkowa. Według licznika na mojej maszynce nie udało mi się zrobić dwa razy dłuższego tunelu czy tuby. Zabrakło mi włóczki. Ale to mnie nie powstrzyma. Zrobię z tego, co mam, najwyżej będzie płaska. Kapselek jest absolutnie znudzony.
Kapselek? Łap. <laughs> Tutaj masz drugą. To jest moja. To jest moja. <laughs> To jest moja. Nie. Muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona z tego, jak wyszła podwójna dynka. Najprostszym sposobem na wykończenie jej byłoby doklejenie kawałka gałązki jako trzonka przy pomocy kleju na gorąco, ale ja mam ochotę dodać coś bardziej rękodzielniczego. A oto i kompletna dynia ze wszystkimi dodatkami. Zrobienie jej było tak szybkie i proste, że marzy mi się stworzenie jeszcze większej dyni przy użyciu Sentro. Dajcie znać, co sądzicie i czy Wam również się podoba. Dziękuję za obejrzenie i przyjemnej jesieni.